Powstał zakład krawiecki dla dziewcząt, które mogą się uczyć krawiectwa i szydełkowania, prostych rzeczy, na które później, którymi można zarobić na życie. Z biegiem czasu szkoła rozwinęła się do dosyć wielkich rozmiarów. Mamy obecnie ponad 1000 uczniów. Staramy się pomóc, żeby starsza młodzież znalazła pracę. Mamy małe biuro pośrednictwa pracy.
Because that also was transferred over me went to. I'd like to work in a hospital. So I came here in 1994.
Zawsze chciałem pracować w szpitalu. Jestem tutaj od 1994 roku.
I started building up a small, what I call a mini pharmacy, a mini drugstore.
Zacząłem pracę od budowy małej apteki.
When I come in the morning here, usually I find 10 or 12 or 15 persons sitting there, waiting.
Kiedy przychodzę tutaj rano, zazwyczaj spotykam 10 do 15 osób, które siedzą pod drzwiami i czekają. Niektórzy przychodzą tu po leki, których nie ma w aptece.
Some they come for a drug they didn't get at the pharmacy.
Inni przychodzą, bo nie mają pieniędzy, by zapłacić za pobyt w szpitalu.
Others, they will come, they can't afford, for example, they have to pay for the fees, and they go for the scanning, they have to pay 30,000 kwacha, and they can't afford it.
Albo jeszcze inni, którzy muszą zrobić badania, które kosztują 30 tysięcy kwacha, a ich nie stać.
Same time, I don't just give them the pill, and so on.
Gdy przychodzą, nie daję im tylko leku, ale wykorzystuję tę okazję, by pomodlić się z nimi, udzielić Komunii Świętej.
I take this occasion to bless them or even to give them Holy Communion and so on. I am on the last years, and my age is 81.
Jestem u schyłku życia. Mam obecnie 81 lat.
Huh? So I find it a beautiful gift from God, because I am in this element.
Jest to dla mnie wspaniały dar od Boga, że mam tutaj dużo wolnego czasu i nie jestem uzależniony od nikogo.
I am completely free here. Of course, I get no salary here, but nevertheless, every day I come here, I love it.
Nie mam żadnej pensji. Każdego dnia przychodzę tutaj, bo kocham tę pracę i gdy co rano się budzę, to już myślę o szpitalu.
I wake up in the morning and I'm anxious to be at the hospital, because this contact with the people, the contact with suffering, and the contact, that helps me also spiritually on my journey, because, and especially when I prepare people for the sacrament of the unction of the sick, when the sick person is lucid, I say, John, you look at my white hair, I'm getting old too.
Ten ciągły kontakt z ludźmi chorymi, z cierpiącymi, pomaga mi duchowo w mojej wędrówce życiowej. Szczególnie gdy przygotowuję ludzi do przyjęcia sakramentu namaszczenia. Gdy osoba chora jest zniechęcona, mówię: John, spójrz na moje białe włosy. Jestem w podobnej sytuacji. Jestem stary.
And then, so let's make an agreement with you.
Zawrzyjmy pewne porozumienie.
I said, yeah, yes, Father, well, what is it? I said, if I go first, I will not forget you.
Jeśli umrę przed tobą, będę o tobie pamiętał.
I will ask God, to look after you.
Będę prosił Boga, aby się tobą opiekował.
But then if you go first, then don't forget me.
Ale jeśli ty pierwszy odejdziesz, pamiętaj o mnie.
And now, Adam, I can tell you, if all those who made the contract, who signed the contract, they're faithful to the contract, there's a good chance that when I come upstairs, St.
Jeśli ci wszyscy, którzy zawrą ten kontrakt, będą jemu wierni, to jest wielka szansa dla mnie, że kiedyś, jeśli umrę, to święty Piotr powie do mnie: znamy cię, chodź tutaj, mamy już dla ciebie miejsce.
Peter will tell me, oh, we know you, come on in, come on, there's your place over there. <laughs>
Misjonarze misjom poświęcają całe swoje życie. Ojciec Leopold jest tego najlepszym przykładem. Swoją wiedzę i doświadczenie przekazuje młodym, którzy dopiero rozpoczynają swą misyjną posługę.
The language was before coming here. I studied 3 months of Bemba.
Przed przyjazdem tutaj 3 miesiące uczyłem się języka Bemba.
And when I started working is with the people.
Na początku stażu byłem z ludźmi z tej parafii, szczególnie z młodzieżą.
At the beginning was just here within the parish, within the just here with the people, with the youth, especially the youth here coming from Boma.
Początek polegał na przebywaniu z ludźmi, którzy tu mieszkają, aby przyzwyczaić się do lokalnego języka.
A lot of challenges. It's not easier to work here with the youth.
Nie jest mi łatwo pracować tutaj z młodzieżą. Pierwszy powód to ten, że jeszcze nie znam dobrze języka lokalnego.
First of all, because I don't speak the language properly, I'm learning.
Nadal się go uczę.
The second challenge with the youth here is the difference of ages.
Drugi zaś to ta rozpiętość wiekowa młodzieży, z którą pracuję.
The youth is between 14 and 35 years.
Od 14 do 35 lat, co jest dużym wyzwaniem.
So there is a huge, huge difference. So it's a challenge, big challenge.
Na początku moim głównym zadaniem jest nauka języka i poznanie kultury. Mamy na to specjalnie wyznaczony czas, przeważnie jest to pół roku. Tak więc od 3 miesięcy powoli, powoli staram się zdobywać i budować mój lokalny język, relacje z ludźmi, słuchać o kulturze, o historii tego miejsca. Myślę, że to, co bym chciał osiągnąć tutaj z młodymi ludźmi, to pewną świadomość, że musimy wziąć nasze życie w własne ręce. I bardzo często młodzież jest wykorzystywana z różnych stron, ale myślę, że brakuje im tej odpowiedzi. To jest moje życie, ja chcę coś z tym zrobić. Myślę, że chciałbym wbudować jakiegoś ducha nadziei.
First instance, it's somehow connecting with the traditional beliefs of the people, the traditional religions, not necessarily organized religions, yet deeply felt by the people.
Misjonarze chcieli być blisko ludzi, zrozumieć ich tradycje i wierzenia. I po takim wejściu przynosić Ewangelię Jezusa Chrystusa.
And connecting with people, but bringing also the gospel of Jesus Christ. And there are some tribes for whom the story of Jesus and the Old Testament is very close to something of their sense of history and faith.
Dla niektórych plemion historia Jezusa i Stary Testament były bardzo bliskie dla ich rozumienia historii i wiary.
And so some tribes
Ci otworzyli szeroko drzwi dla misjonarzy.
open the doors and their arms wider than others. Some others, stronger in certain faiths or traditions, they found, particularly you might say in marriage and family life, that it's very alien, one man, one wife.
Inne plemiona zachowały rezerwę, w szczególności jeśli chodzi o rodzinę, że mężczyzna może mieć tylko jedną żonę.
Quite an important event because we have got so many Christians who are not receiving the sacraments, and all because they are not married in church.
Dzisiaj w parafii miało miejsce ważne wydarzenie uroczystości ślubne. Mamy bardzo dużo parafian, którzy nie przystępują do sakramentów.
And the reason for not marriage in church, for many it is because they find they don't have enough money to have celebrations.
A głównym powodem jest to, że nie mają ślubu w kościele. Dla wielu głównym powodem jest brak wystarczającej ilości pieniędzy, by przygotować tę uroczystość.
So we thought about bringing them together to reduce the cost, to allow them to come back to the sacraments.
Dlatego pomyśleliśmy o tym, by zjednoczyć ich wszystkich w parafii, zmniejszyć koszty, a przede wszystkim pomóc w otrzymaniu sakramentów.
And this has been a success, so that many Christians have responded positively and have come to wed in church.
Gdy byłem prowincjałem, to za każdym razem, gdy oddawaliśmy parafię do diecezji i odchodziliśmy gdzieś indziej, ludzie zawsze byli bardzo smutni, gdyż znali nas od samego początku.
When I was provincial 6 years, every time you close a parish, every time you close the presence in the diocese, the people were very sad because they had known us from the beginning. So we are very welcome to stay.
Nadal jesteśmy bardzo mile widziani w Ugandzie.
But we had to realize that the responsibility and the decisions and is in their hands, in the hands of Ugandans, which is the aim.
Jesteśmy również świadomi, że teraz odpowiedzialność za Kościół jest w rękach Ugandyjczyków i z tego się cieszymy, gdyż to jest cel naszej pracy.
Our aim is that they grow. But we are very welcome, and they don't want to see us go.
Jesteśmy tutaj bardzo mile widziani.
And when they see an old missionary going, why are you going?
Jeżeli widzą starszego misjonarza, który wyjeżdża, pytają, dlaczego wyjeżdża?
You belong here.
Przecież należysz do nas.
So we are part of the family, and we are very welcome because our way of working Missions of Africa is always learn the language, be close to the people, and they never forget that.
Tutaj jesteśmy częścią rodziny, ponieważ naszą pracą jest zawsze nauka języka, bycie blisko ludzi i z ludźmi. Oni tego nigdy nie zapominają. Misjonarze pracują nie tylko w maleńkich wioskach zagubionych gdzieś w głębi kraju. Afryka to również aglomeracje z bardzo rozwarstwioną społecznością, jak na przykład tu w Nairobi, stolicy Kenii.
This parish is a very interesting one because you have different classes of people.
To bardzo interesująca parafia, ponieważ żyją tu ludzie z różnych warstw społecznych.
For example, over half the population of our parish live in what's known as the informal settlements.
Ponad połowa naszych parafian żyje w slumsach.
You can use the other word slums.
Pozostała część w wybudowanych przez siebie domach.
And then the other half would live in estates.
Są więc tutaj dwie mocno różniące się grupy społeczne.
So you would have two fairly distinct groups of people. And in this parish you have about 25, 26 small Christian communities.
W naszej parafii jest 25 małych wspólnot chrześcijańskich.
And they have regular weekly meetings in which they pray together, they share about the gospel, they try to reflect about action.
Zbierają się one regularnie co tydzień, czytają Ewangelię, modlą się, rozmawiają o swoim życiu i problemach,
And then on Sundays, they would come and help with the
a w niedzielę pomagają w liturgii.
But we also have a social program here.
Mamy też program pomocy socjalnej w parafii.
You know, there are many people who are needy for various reasons.
Jest wielu ludzi, którzy potrzebują pomocy z różnych powodów.
Many women who unfortunately, are looking after single parent families, many children who don't go to school, and many people who get sick and are in need of treatment.
Jest wiele samotnych matek, dużo dzieci, które nie chodzą do szkoły, wielu chorych, którzy potrzebują leczenia.
If anybody comes to us, for example, the priests, well, we would generally refer them to the small Christian community and say, well, look, you speak about it, what can you do?
Gdy ludzie przychodzą z prośbami do nas, księży, my odsyłamy ich do małych wspólnot chrześcijańskich, mówiąc: idź tam, zobacz, co mogą zrobić dla ciebie i jak ci mogą pomóc.
And then you come to see us, and then we can see what we can do and help.
Dopiero potem wróć do nas.
One of the parishioners, I'm in the Social Welfare Committee.
Jestem tutejszym parafianinem. Należę do Komitetu Pomocy Społecznej.
It's a committee that deals with the poor, that's the needy of the parish, and also the sick.
Zajmujemy się tymi, którzy są w potrzebie, a szczególnie chorymi.
We usually buy medicine for those who are sick, and even we pay bills in hospitals for those who cannot afford, even paying their land, their house rent.
Często kupujemy lekarstwa, płacimy rachunki za pobyt w szpitalu, jak również płacimy czynsze za mieszkania.
We have a second collection in the church, is used for the catering for the poor.
W czasie mszy świętej zbieramy drugą tacę, która jest przeznaczona na potrzeby biednych.
We also get some clothes from our parishioners, whereby we help those who are in need of clothes.
Parafianie ofiarują również ubrania, które rozdajemy potrzebującym.
What I'm saying to the young people in Poland, like I say to young people even here in our archdiocese, here in Zambia, is that every generation
To, co chciałbym powiedzieć dzisiaj do młodych ludzi w Polsce, to słowa podobne do tych, które mówię do młodych ludzi tutaj, w Zambii. Każde pokolenie ma nie tylko otrzymać wiarę od poprzedniego pokolenia, ale mają uczynić swoją, żyć nią.
has the duty not only to receive the faith from the previous generation, but to make it their own, to digest it and to live it. You can't simply say, oh, you know, my parents and my grandparents were very good Christians and they were good Catholics, so I will eat and survive and thrive on that.
Nie można powiedzieć tylko, moi rodzice, dziadkowie to dobrzy chrześcijanie, katolicy. Ja przeżyję z tego, co oni odziedziczyli.
That doesn't exempt me from the effort and the duty to take that faith and make it my own.
To nie może wyłączać mnie z mojego wysiłku, odpowiedzialności, aby tę wiarę uczynić własną. Moi rodzice, moi dziadkowie byli dobrymi katolikami i my jesteśmy dobrymi misjonarzami i dlatego jestem dobrym misjonarzem bez żadnego wysiłku.
My parents, my grandparents were good Catholics, they were good missionaries, and therefore I am a good missionary without any effort.
Tak nie może być.
No.
I'm saying to the young people out there in Poland, your country is great in many ways.
Ja mówię do młodych ludzi w Polsce. Wasz kraj jest wspaniały na wiele sposobów.
One of those ways, the way you shared faith, their faith, with other people in various countries.
Jednym z nich jest to, że dzielicie wiarę z innymi ludźmi w innych krajach.
The faith in Poland is strong, not because people stayed in Poland, but because they went out and shared their faith with various nations and tribes and races in Europe, in America.
Wiara w Polsce jest mocna nie dlatego, że ludzie pozostali w kraju, ale dlatego, że wyjechali i dzielili się swoją wiarą z innymi grupami społecznymi, rasami, mniejszościami etnicznymi, także w Europie, Ameryce. To jest właśnie ten duch.
This is the spirit. The day when the church stops being missional, then it stops to exist.
Dzień, kiedy Kościół przestanie być kościołem misyjnym, to będzie dzień, kiedy przestanie istnieć.
There is so much more that you can do in Africa.
Jest jeszcze wiele do zrobienia w Kościele w Afryce.
Denmusonin yɔrɔ bɛɛ kɛra waasi ye.